Witajcie kochani na kanale Co ugotujemy to.
Zjemy.
Dzisiaj zapraszamy Was na odchudzony przepis na biszkopt kakaowy do tortu. Będzie to przepis odchudzony w sensie, że będzie to mniejsza zawartość cukru, bo jak wiecie, my tutaj unikamy dużej zawartości cukru. Zapraszamy Was na film, lajkujcie, jeżeli Wam się przepis spodoba, komentujcie, subskrybujcie, a my zabieramy się Piona na dobry początek.
Harry Potter.
Przepis, moi drodzy, jest bardzo prosty. Nawet nie trzeba rozdzielać żółtek od białek, więc myślę, że zrobienie takiego biszkoptu będzie dla Was przyjemnością. Tak więc zróbcie go razem z nami. A oto są składniki na nasz biszkopt kakaowy. dziesięć jajek w całości. My tutaj już mamy wybite te jajeczka. Wielkości L, czyli te duże. sto osiemdziesiąt gramów cukru, czyli wychodzi, moi drodzy, na każde jajko łyżka cukru. siedemdziesiąt gramów kakao ciemnego, dwieście czterdzieści gramów mąki pszennej tortowej i sto mililitrów wody w temperaturze pokojowej. I to wszystko.
Tak, wszystko.
No tutaj nie było dużo składników, więc chyba wszystko powiedziałam, prawda?
Tak.
Dobrze. Napiszcie nam pod tym filmem, czy dobrze nas słychać, bo dzisiaj zmieniłyśmy mikrofon na inny. Ten ma chyba więcej szumów, ale jest bardziej pewny niż tamten, którego używałyśmy, <laughs> bo tamten zaczął nam przerywać, prawda, Marysiu?
Mhm.
No i było tak niezbyt fajnie obrabiać filmy. No dobrze, wracamy do przepisu. Łączymy kakao i mąkę. Wsyp, Marysiu, kakao, tylko tak nisko trzymaj, żeby nam się, nam się nie powstała mgiełka jakaś od kakao, żeby nam tutaj nie zapyliło. I teraz trzeba wymieszać delikatnie mąkę z kakao, tak, żeby mąka i kakao się połączyły. Wtedy będzie nam łatwiej rozmieszać na sam koniec ubite jajka z cukrem razem z tym kakao i mąką.
Myślę, Marysiu, że już starczy, wiesz? To już jest rozmieszane ładnie. W tym przepisie nie ma proszku do pieczenia, więc jest to całkowicie naturalny przepis, bez żadnych chemicznych dodatków. Do dużej misy wkładamy jajka i cukier i zaczynamy ubijać. Umi- ubijamy minimum piętnaście minut. Marysiu, proszę, wlej jajka, ja wsypię cukier. No i możesz zacząć już ubijać, Maryś. Oj, moi drodzy, Marysia tutaj <laughs> dużo siły włożyła w to ubijanie, ale popatrzcie, jaka konsystencja piankowa już się zrobiła i taka właśnie ma być gęsta masa. I teraz, moi drodzy, zatrzymujemy mikser i dolewamy sto mililitrów wody. To może się Wam wydać trochę irracjonalne, po co dolewać wody do biszkoptu? Ale uwierzcie mi, że ten trik sprawdza się i biszkopt jest świetny, taki wilgotny. Więc jeszcze teraz dolewamy wody i delikatnie na niskich obrotach mieszamy tą wodę. Delikatnie. I tyle wystarczy. I teraz, moi drodzy, już rezygnujemy z miksera i będziemy przesiewać mąkę z kakao i mieszać właśnie rózgą bądź łyżką. My tutaj mamy tę trzepatkę taką ręczną, zwaną rózgą, z czego się niektórzy śmieją. <laughs> Marysia, ty też się śmiejesz z tego, nie?
No.
Bo rózga to się kojarzy z czym? Z róz...
Mikołajem.
Właśnie, z Mikołajem, z rózgą pod choinkę, nie? No tak. Ale my chyba nigdy rózgi pod choinkę nie dostałyśmy, co?
Nie. Nie.
No, no właśnie, zawsze był jakiś prezencik, co?
Aha.
Dobrze. Odstawiamy mikser. I teraz, posługując się sitkiem, będziemy, będziemy po prostu przesiewać mąkę z kakao. I teraz, Marysiu, proszę Ciebie, żebyś tutaj nakładała mi łyżkami mąkę z kakao, a ja będę ją przesiewała. Jeszcze jedną łyżkę. Tak, i jeszcze jedną. I jeszcze jedną. Dobrze, jest. Na tą chwilę, albo jeszcze jedną daj.
Popatrzcie, jak kakao się zbiło nam w takie grudki, które można i trzeba przepchnąć przez sitko. I na tą chwilę na razie tyle wystarczy. I bierzemy tą rózgę i zaczynamy mieszać. Mieszamy tylko tyle, ile jest konieczne do tego, aby wmieszać tę mąkę i kakao. Początkowo może się nam wydawać, że słabo się łączy, szczególnie kakao, ale nie trzeba się tym przejmować. Od samego spodu mieszamy. Dobrze, Marysiu. Teraz następne, następną mąkę. Daj tutaj. Proszę. Śmiało. Raz, dwa, trzy. Raz, jeszcze raz. Dwa i trzy. Dobrze. I przesiewam. I jeszcze jednocześnie najlepiej jest mieszać. Dobrze, kakao jak zwykle zostało nam na koniec w grudkach. I mieszamy, mieszamy. I już teraz, moi drodzy, można nagrzewać piekarnik do temperatury sto sześćdziesiąt pięć stopni, grzanie góra-dół. Dobrze, Marysiu, następną mąkę. Trzeba się pozbyć tych grudek, które mogą gdzieniegdzie wystąpić. I trzeba też pamiętać, żeby nie było smug białych. Dobrze, myślę, że tyle wystarczy, żebyśmy nie utracili tego powietrza, które jest wtłoczone. My tutaj mamy już blachę trzydzieści pięć na dwadzieścia pięć, bo my robimy duży biszkopt na Marysi tort urodzinowy.
No.
Tak.
dwudzieste piąte.
dwudzieste piąte urodziny Marysia obchodzić będzie. A blaszka jest, jak widzieliście, na dole foremka jest obłożona papierem do pieczenia. Boków nie trzeba obkładać papierem. Szkoda każdego fragmentu tego ciasta, żeby zależy nam, żeby nam nasz biszkopt był jak najwyższy, jak najpiękniejszy, nie Marysiu?
Mhm.
Dobrze.
Tutaj jest tak. I jeszcze na koniec, zanim włożymy jeszcze do piekarnika, trzeba tak patyczkiem najlepiej, takim do szaszłyków, jeszcze delikatnie, powoli rozmieszać, jeśli coś nam się wydaje, że mogą gdzieś być jakieś grudki. To jest dobry sposób, bo taki, o tutaj widzisz, Marysiu, jakaś grudka mąki była tu. To jest taki dobry sposób właśnie na takie delikatne rozmieszanie, a nie, utraci, nie utracenie tych bąbelków powietrza. Dobrze, nam się już tutaj piekarnik nagrzewa. Jeszcze trzeba chwilkę zaczekać. O, myślę, że jest dobrze. A ty, Marysiu?
Tak.
Mhm. No to teraz czekamy, aż nam się dobrze piekarnik rozgrzeje. Biszkopt pieczemy w tych stu sześćdziesięciu pięciu stopniach nastawionym piekarniku góra-dół przez około godzinę. Biszkopt jest już upieczony, ma taki delikatny brzuszek, ale ogólnie bardzo ładnie wyrósł i myślę, że będziemy z niego zadowolone. Więc na tą chwilę trzeba dać temu biszkoptowi wystudzić się w foremce. Napiszcie mi, moi drodzy, czy wy rzucacie biszkoptem. Nie wiem, czy <laughs> doszła do Was ta moda właśnie, że, że biszkopt po wyjęciu z piekarnika należy zrzucić na podłogę i wtedy on się lepiej ustabilizuje. Ja osobiście nigdy tak nie robiłam i nie wydaję się przekonana do takiej praktyki, więc ja daję biszkoptowi się po prostu zwyczajnie ostudzić <laughs> bez rzucania nim. Napiszcie mi w komentarzu, jak Wy postępujecie z biszkoptem dopiero co upieczonym. Tak wygląda biszkopt po ostudzeniu, więc teraz należy obkroić jego brzegi i otwieramy. Tak się prezentuje. Jest mięciutki, wilgotny.
To jest pierwsza warstwa. Biszkopt jest fajny, elastyczny. Tak się prezentuje, moi drodzy, biszkopt. Jest mięciutki, elastyczny, więc mogę Wam tylko polecić ten przepis. Na koniec pokażemy Wam także, jak wygląda tort zrobiony z tego biszkoptu. Oczywiście próbowanie tego biszkoptu będzie zarezerwowane na imprezę urodzinową Marysi. Tak więc zapraszam Was. <clears throat> Doczekajcie do końca, bo całego procesu przygotowania tortu nie będę Wam pokazywać, bo tutaj chodzi tylko o biszkopt, ale pokażemy efekt końcowy.
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.